Fit and Jump to jest taki plan treningowy, który stworzyły, który wymyśliły siostry A D H D, Milena i Ilona Krawczyńskie, które mieszkają w Łodzi. I można powiedzieć, że one na bazie innych zajęć, które gdzieś tam podpatrzyły w internecie, stworzyły swój taki własny właśnie plan, który opiera się na ćwiczeniach fitness na trampolinach. Jest to mega w ogóle intensywny, fajny, fajny trening. Spala się w zależności od oczywiście tego, jak się ćwiczy, od osiemset do tysiąca kalorii. W zasadzie jest to trening dla każdego. Oczywiście są przeciwwskazania, o których trzeba powiedzieć i przede wszystkim takim najważniejszym przeciwwskazaniem to jest ciąża, na pewno osteoporoza, wszelkie jakieś takie aktualne urazy stawu skokowego, kolan, na pewno endoprotezy, nadciśnienie. Jeżeli ktoś się czuje źle i jest osłabiony z powodu jakiejś poważniejszej choroby, to też powinien sobie dać przynajmniej na jakiś czas spokój. Fitness na trampolinach składa się z kilku części. Pierwsza część to jest rozgrzewka, po której następują ćwiczenia cardio, składające się w zasadzie, na te ćwiczenia składają się proste kroki, które budują takie też również proste układy. W międzyczasie można ten trening przeplatać ćwiczeniami wzmacniającymi, to zależy od grupy, od instruktora, od tego, czy grupa jest zaawansowana i przede wszystkim, czy chce. Trening jest dla każdego, mówię, spalać, spalić można mnóstwo kalorii, ale to nie tylko, bo tak na dobrą sprawę Fit and Jump to przede wszystkim super muzyka, fajna energia, super zabawa i mogę powiedzieć, że w naszym klubie no to taka naprawdę jedna wielka rodzina. Bierzemy udział w różnego rodzaju inicjatywach i dziewczyny bardzo chętnie pomagają. Ostatnio mieliśmy też wiele akcji, jeżeli ktoś się interesuje i ogląda nasz profil, to na pewno wie. Cieszy się to ogromnym powodzeniem, mamy rzeszę zwolenników i no w tej chwili oprócz naszego klubu też powstały trzy, w których można również na trampolinach poskakać. Najbardziej zaangażowane są na pewno mięśnie nóg, mięśnie pośladków i mięśnie brzucha. Oczywiście można dodatkowo wzmocnić obręcz barkową, ramiona, dokładając oczywiście ciężarki. To również zależy od inicjatywy. W ramach świąt razem z telewizją internetową mamy dla Was niespodziankę. Przygotowałyśmy karnet na nasze zajęcia, który będzie można wylosować w konkursie na stronie telewizji internetowej.